Myślę, że to będzie wyrównana seria i nie lubię się bawić.
Co tutaj się będzie działo? Opowiesz może, co będziesz robił teraz i jakie pytania będziesz zadawał?
Matko Boska, ale mnie przestraszyłeś.
No na szybko, dawaj.
No dawaj, zadam mu pytanie takie, którego się nie spodziewał.
Aha, no dobra, dobra.
Ja się każdego pytania spodziewam.
Ale on na freestylu jest dobry bardzo, więc myślę, że na freestylu poleci z tobą strasznie, nie masz szans.
Z nami jest Maciej Bojanowski, skrzydłowy Górnika. No Maciek, musimy zapytać Ciebie o to, co się działo w Opolu po słynnym wsadzie już Rataja w sobotę.
Przede wszystkim bardzo cieszyłem z tego, że Bartkowi się nic nie stało, bo ja byłem pod samą obręczą akurat wtedy. To wyglądało naprawdę z perspektywy boiska strasznie. No ale później już to obróciliśmy trochę w śmiechy i jestem pierwszy raz chyba świadkiem czegoś takiego na meczu.
Mhm. Politechnika Opolska Was zaskoczyła? Potrzebowaliście 4 meczów, by wygrać serię.
Wydaje mi się, że może troszeczkę gdzieś tam nam z tyłu głowy siedziało to, że jednak w sobotę ten cały incydent z koszem, później musieliśmy jeszcze zostać w hotelu w Opolu. W niedzielę może też zabrakło jakiejś koncentracji, Opole trochę uwierzyło nam nie wpadało w tym meczu, nie odrobiliśmy tego, co powinniśmy rzucić, nie odrobiliśmy tego w obronie przede wszystkim. No i ten rzut Adama Bręka, szczęśliwy dla nich, ale myślę, że na kolejny dzień pokazaliśmy, na co nas stać i wybiliśmy koszykówkę z głowy graczom z Opola.
Mhm. I co musicie poprawić w swojej grze przed serią półfinałową z WKK Wrocław?
Co musimy poprawić, tak?
Tak jest.
No nie chciałbym tu zdradzać tajników, żeby to nigdzie nie wyszło. To, co w szatni zostaje w szatni, mamy taką zasadę. Ale na pewno trenerzy robią świetną robotę, szukają naszych przewag przede wszystkim w ataku. Jeżeli będziemy dobrze bronili, ten atak na pewno sam przyjdzie, bo rzucamy naprawdę dużo punktów. Chodzi o to, żeby każdy zespół po prostu zatrzymywać na małej liczbie punktów, bo nas po prostu napędza, jesteśmy zespołem atletycznym i nas napędza przede wszystkim obrona. Z tego mamy szybkie ataki, kontrataki, szybkie rzuty nawet za trzy, więc myślę, że to będzie kluczem do wygrania serii z WKK.
Mhm. Masz takie poczucie, że musicie wyrównać porachunki z WKK? No bo przecież przegraliście dwukrotnie tylko z nimi w rundzie zasadniczej.
Tak, gdzieś to na pewno tam z tyłu głowy siedzi, żeby wyrównać te rachunki z sezonu zasadniczego.
I jesteśmy pewni siebie i wierzymy, że nam się to uda.
Mhm. No i jak typujesz drugą serię półfinałową pomiędzy Czarnymi Słupsk a Sokołem Łańcut? Kto wygra tą serię?
No dość często o tym rozmawiamy w szatni i powiem szczerze, że ta może być kolokwialna bitka. Naprawdę zespół, wydaje mi się, że nie ma tam faworyta. Że mimo to, że Słupsk zajął pierwszą pozycję w rundzie zasadniczej, nie wyklucza tego, że może gdzieś tam się potknąć z drużyną z Łańcuta, więc wrócił też Jankowski do Łańcuta, ten zespół też wygląda na pewno o wiele lepiej teraz z nim w składzie, więc myślę, że to będzie wyrównana seria i nie lubię się bawić. <laughs> Nie lubię się bawić w typera, bo nigdy nie trafiam, więc zostawię to może komuś bardziej ogarniętemu w tej kwestii.
Z nami jest kapitan Górnika Transu Wałbrzych, Bartłomiej Ratajczak.
Witam wszystkich, dzień dobry.
No Rata, jak tam po tej sobocie, jak wspominasz słynną akcję z zerwaniem konstrukcji kosza w Opolu?
Jak wspominam, bardzo fajnie. Ważne, że się skończyło dla nas zwycięstwem serii, że no gdzieś tam na pewno rozbiło nas to na jeden mecz, ale że skończyło się to zwycięstwem, więc jestem przeszczęśliwy.
Nie bałeś się kontuzji po tym wsadzie?
Nie, no oczywiście, że pierwsza w ogóle myśl, no ogólnie adrenalina działała cały czas, dopiero w hotelu dotarło do mnie wszystko, co się zdarzyło i no cieszyłem się bardzo, że nic wielkiego się nie stało. Trochę jakieś naciągnięcia pleców delikatne, ale najważniejsze, że ta konstrukcja po prostu nie spadła na mnie.
Mhm. Jaka była reakcja kolegów i trenerów po tej akcji?
No na początku każdy był zszokowany, że coś takiego się wydarzyło i no niestety nie mamy na takie rzeczy wpływu. W niektórych halach w pierwszej lidze po prostu są takie kosze, to nie powinno się zdarzyć, ale się zdarzyło, więc ale później każdy już zluzował, cieszyliśmy się po prostu i podeszliśmy do tego na luzie.
Mhm. Myślisz, że WKK ma na was jakiś patent po tym, jak z wami wygrali dwa razy w tym sezonie?
Myślę, że nie.
<laughs> Krótko.
<laughs> Krótko, zwięźle. Nie, nie mają na nas patentu. Myślę, że wykorzystamy wszystkie swoje atuty i po prostu wygramy z nimi.
Mhm. W meczu w Wałbrzychu przeciwko WKK nie zagrałeś wtedy. No, czy uważasz, że jakbyś był na parkiecie, był w drużynie, był w składzie, to wygralibyście tamten mecz?
Ciężko powiedzieć, to różne rzeczy na to wpływają, dyspozycja dnia. Na pewno pomógłbym drużynie, dałbym zmianę, oddech dla zawodników na swoich pozycjach, więc myślę, że to mogłoby być kluczem. No zabrakło tam takiego elementu, bo chłopaki grali w siedmiu, byli bardzo zmęczeni, ale tam to już było, zaczynamy od nowa tak naprawdę i nie ma co o tamtych rzeczach myśleć. Jest 0-0, walczymy od początku.
Przegraliśmy i poniedziałek, tak.
Cześć, Rataj.
Witam, witam. Nie przeszkadzajcie sobie.
Witam, witam pan za kamerą.
No nie no, szukamy nowych twarzy do redakcji, a akurat Bartek myśli o...
Złożył CV.
<laughs> Tak, myśli tutaj.
Próbuję się wykazać.
Zamazane będzie, wiesz, bo palec musisz na obiektyw, wiesz?
A nie, no faktycznie.
No dobra, wróćmy do tematu.
Chciałbym zaprosić wszystkich do oglądania przed telewizorami i wspierania nas, jak tylko potraficie. Niestety nie możecie nas wspierać dopingiem na hali, ale myślę, że to, co zrobicie przed telewizorami, będzie równie nam pomagało. My cały czas o tym wiemy, że jesteście z nami, więc razem po prostu po swoje.